Team się widok?
Tak, bo tam była właśnie Lemuria, tam bardzo daleko.
Pole. Lemuria. O, tam bardzo daleko Lemurię widać. Chodź tu w kółko się przejdziemy. Jak myśmy weszli tutaj, to ja nie wiem. Jak my stąd zejdziemy.
Tak chodzę powolutku.
Ale mam miękkie nogi. O, zobacz, tu widać.
Au, au! Tu jest ulica.
O, ulica, no.
Gdzie jechaliśmy?
No. Tu jeszcze chodź zobaczymy.
Wow!
Wszystko widać, zobacz.
Tam jest daleko Lemuria.
Tutaj będzie widać. O, parking widać. Parking.
Wow! No dobra, już.
Z każdej strony.
Jak jeszcze jakiś.